Dzisiaj dojechałam do Ochotniczej Straży Pożarnej w Marciszowie, dzielnicy Zawiercia. Straży, która tak naprawdę jest jedną z najprężniej działających jednostek OSP w powiecie zawierciańskim. Straży, która, uwaga, jest tylko rok starsza od naszej rozgłośni, od rozgłośni Radia Katowice. Ze mną oczywiście druhowie. Prezes Damian Gawron. Witaj, Damianie.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Damian, jeździcie dużo, jeździcie często, jeździcie praktycznie do wszystkiego, ale wy jako jedni z nielicznych druhów ochotników jeździcie często też z przyczepą.
Tak, nasza jednostka oprócz standardowych zdarzeń, do których wszyscy są dysponowani, zajmuje się specjalizacją również ratownictwa wodnego. Na bazie naszej jednostki nasi druhowie tworzą grupę Wodnego Ochotniczego Pogotowia Ratunkowego, tak jakby taki pododdział w Zawierciu. I każdego sezonu współpracujemy właśnie z WOPR Zawiercie, WOPR Dąbrowa Górnicza, dzięki czemu pod fachowym okiem możemy nabywać coraz to nowych doświadczeń i nowych umiejętności właśnie w tej dziedzinie ratownictwa wodnego.
Jak to się dzieje, że jesteście jedną z najprężniej działających jednostek OSP w powiecie?
A tak naprawdę od lat gdzieś zawsze jednostka prężnie działała, było zawsze o niej słychać i my też staramy się nie być gorsi.
Jeszcze o jedną rzecz muszę zapytać, bo mi zaburczało w brzuchu. Też się kojarzycie z tym, że robicie naprawdę przepyszną grochówę.
Tak, to prawda. Od lat mamy w naszych szeregach kucharza, który z zawodu, z wykształcenia jest kucharzem, również był kucharzem w wojsku i to on tutaj zapoczątkował tą tradycję gotowania naszej grochówki. Posiadamy na swoim wyposażeniu kuchnie polowe, w których to właśnie kucharz gotuje tą słynną naszą grochówkę.
Jak wyjeżdżacie do akcji, a wyjeżdżacie często, budzicie mieszkańców?
Oczywiście, że budzimy.
A dzisiaj obudzimy wspólnie słuchaczy?
Pewnie, że tak.
No to myślę, że możemy budzić głośno dziś z Ochotniczej Straży Pożarnej z Marciszowa, dzielnicy Zawiercia.
Radio Katowice.